Dzień dobry pisarze, z tej strony Natalia i chciałam jeszcze przed krakowskimi targami, no właśnie, krakowskie targi książki. Będę w sobotę o godzinie 12 na stoisku mojego wydawcy, czyli wydawnictwa Spisek Pisarzy. Tam możecie do mnie podejść, zobaczyć <laughs> się, po prostu przywitać. Mogę podpisać oczywiście wtedy książkę, jeżeli jeszcze nie macie autografu i nie chcę nic mówić, ale będą słodycze na stoisku, więc warto. Wcale nie przekupuję, nie, nie, nie. No, więc tyle jeżeli chodzi o ogłoszenia, natomiast przejdźmy już do rzeczy. Chciałabym właśnie przed jeszcze targami wrócić na chwilę do Nie chcę być tobą. Dlaczego? Zawsze interesowało mnie to, jak bardzo zmieniła się książka od tego pierwszego surowego draftu do właśnie finalnej wersji i chciałabym dzisiaj to na mojej niestety skórze zobaczyć, przedyskutować to z Wami. <laughs> Już się boję, jakie błędy były w tym pierwszym drafcie. Wyjaśnijmy sobie na początku jedno, czyli tekst, który zobaczycie na ekranie, jest naprawdę surowym tekstem. A zatem będę porównywała ten pierwszy surowy draft bez poprawek, bez niczego, do finalnej wersji, nad którą pracowałam ja, redaktorzy i korektorzy. Więc zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani, no to miłego oglądania. Zacznijmy od podstawowej informacji, ponieważ zmienił się tytuł. Jak widzicie na ekranie, tytuł roboczy to Pośród mgieł Szkocji, finalna wersja to Nie chcę być tobą. O tym już też rozmawialiśmy w poprzednich filmach, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam tutaj. Tutaj znajduje się cała playlista dotycząca tego projektu. Dalsze poprawki natomiast zobaczycie już na ekranie. Ja raczej będę jedynie takim głosem z offu, ponieważ będę czytała fragment mojej książki. To dziwnie brzmi, ale może kogoś zainteresuje przynajmniej ten początek. Franciszka ma dwa powody, aby mnie zabić. O jednym z nich przypomina mi rozchodząca się po materiale wełnianego płaszcza wibracja telefonu. Jest podobna do nagłego dreszczu, który powstaje w zderzeniu z falą ciepłego powietrza witającą mnie po wejściu na dworzec kolejowy. Jestem spocona, zarówno z powodu przebieżki od taksówki aż po obrotowe drzwi, jak i ze stresu, który wywołuje we mnie ciążący w kieszeni telefon. Dzwoni już piąty raz, a to nie wróży niczego dobrego. Po chwili milknie, ale jestem pewna, że nie minie nawet minuta, a wibracja się powtórzy. Dopóki w końcu go nie odbiorę, dopóki Franciszka nie ochrzani mnie za ignorowanie połączeń. Przyspieszam kroku, jakby z obawy przed wizją szóstego połączenia, chociaż nieumięśnione uda palą mnie żywym ogniem, a walizka za mną podskakuje jak szalona, gdy kółka wpadają w szczeliny między płytkami. Przepraszam, przepraszam. Ponaglam ludzi, aby usunęli mi się z drogi. Bardzo przepraszam, śpieszę się, uwaga! Wezwanie, które dociera z głośników, sprawia, że przyspieszam jeszcze bardziej, uświadamiając sobie, że nie będzie już następnego. Kobiecy głos brzmi mechanicznie i nieprzyjemnie, tym bardziej, że nie przekazuje dobrych wieści. Przynajmniej nie dla mnie. Gdy przemierzam ruchome schody spływające w dół, przeciskam się lewą stroną, lawirując pomiędzy stojącymi na prawo ode mnie ludźmi. Co jakiś czas potrącam kogoś barkiem albo walizką. Zaraz po pełnych wyrzutów głosach pozostaje już tylko wspomnienie, a wszystko zagłusza moje rzężenie i rytmiczne uderzanie walizki o metalowe schody.
Już tak niedaleko. Widzę, jak za murów wyłaniają się rzędy ławek zaklejonych plakatami reklamującymi żywność i książki. Tuż za nimi na peronie stoi pociąg. Mój pociąg. W jego drzwiach sterczy mężczyzna w mundurze z logiem PKP Intercity. Dłonią sięga do przycisku, którego wyciągnięcie na dobre położy kres wszystkim moim dotychczasowym staraniom. Jeśli nie wsiądę, przypieczętuję wydany na mnie wyrok śmierci. Nie mogę się spóźnić. Z trudem przełykam ślinę, której nie przyjmuje suche od wysiłku gardło i krzyczę. Proszę zaczekać, jeszcze ja. Roxana stwierdziła, że się położy bliżej mnie. Telefon znowu zaczyna wibrować. Od odjazdu dzielą mnie już tylko sekundy i dobra wola mężczyzny, który nie wygląda na przychylnego spóźnialskim. Robię tyle hałasu, że nie tylko on, ale i cały peron zwraca na mnie uwagę. Słyszę z ust ludzi swoje imię i nazwisko. Widzę też kilka wyciągniętych w górę telefonów, ale w tej chwili mnie to nie obchodzi. Choć nie ukrywam, że czytanie kolejnych wypocin na portalach plotkarskich nie będzie ani trochę przyjemnym zajęciem. Dopadam do pociągu, ściągam rączkę walizki w dół i łapię ją za boczny uchwyt, prawie łamiąc się w pół pod jej ciężarem. Byłam we Wrocławiu tylko na weekend, a zapakowałam się jak na kilka miesięcy. Mężczyzna trzyma dłoń tuż nad guzikiem, ale go nie naciska. Wpadam do środka, a drzwi zasuwają się za mną, prawie zatrzaskując się na materiale płaszcza. Z dwojga złego lepiej, gdyby złapał za niego, a nie za sukienkę z nowej kolekcji Wolińskiego. Dziękuję, uśmiecham się w stronę mężczyzny, ledwie wyrzucając z siebie jakiekolwiek słowa. Bardzo, bardzo panu dziękuję. Następnym razem proszę przychodzić przed czasem, upomina mnie. Bilet? Jasne, już. Łapię w końcu za wibrujące w mojej kieszeni urządzenie, ignorując połączenie i od razu wchodzę w e-bilet. Proszę. Pociąg rusza z mocnym szarpnięciem, zmuszając mnie do złapania się metalowej rurki. Walizka zjeżdża po podłodze, opierając się na mokrych od deszczu butach, a przy tym zgniatając zmarznięte pod beżową skórą palce. Marzę już tylko o zajęciu swojego miejsca, ale kontroler się nie śpieszy. Patrzy na telefon jak na cud techniki, a na kod QR jak na tajemny znak. Marszczy czoło, które i tak pokrywa już siateczka krzywych wgłębień. Które ma pani miejsce? Odsuwam telefon jego twarzy i przesuwam palcem dane na wyświetlaczu. Przedział w pierwszej klasie, miejsce 7. Mruczy pod nosem, jakbym co najmniej powiedziała coś niestosownego. Za mną. Przechodzimy przez kilka przedziałów, odprowadzeni ciekawskimi spojrzeniami pasażerów. Co jakiś czas, gdy przeciskam się przez wąskie korytarze innych klas, trącam co po niektórych ramieniem. Z tyloma zdenerwowanymi spojrzeniami i szeptami nie miałam do czynienia od liceum, kiedy to wygrałam ogólnopolski konkurs dla młodych piosenkarek. W końcu jednak docieramy. Miejsce 7. Życzę miłej podróży. Brzmi bardziej, jakby chciał powiedzieć coś innego, ale trzymają go w ramach sztywne normy służbowe. Zamieszanie, które spowodowałam, powoli rozmywa się jak dym ze zgaszonej świeczki. Pociąg przyspiesza, a ja opadam na fotel z głośnym westchnieniem. Odkładam telefon na biały stolik, unikając klejących się plam po kawie. Będę musiała poprosić obsługę o ponowne wyczyszczenie blatu i przyniesienie czegoś ciepłego do picia.
Dreszcze zimna, które przechodzą po moich plecach, nie zwiastują niczego dobrego. Zaspanie, nieodebranie telefonu i jeszcze to. Franciszka będzie miała już trzeci powód do tego, żeby mnie zabić, jeśli okaże się, że mnie przewiało. Na razie telefon nie dzwoni. Chwila spokoju wydaje mi się wręcz nierealna. Trzęsę się, bardziej ze stresu niż z choroby, bo myśl, że przez moje wieczne roztrzepanie pokrzyżowałabym Franciszce plany, jest nie do zniesienia. Przesuwam nogą walizkę bliżej fotela, aby nie blokować przejścia, po czym zdejmuję płaszcz. Zapach drogich, kwiatowych perfum, prezentu od Franciszki na 24. urodziny, rozmył się już w powietrzu, prawdopodobnie stłamszony przez odór dymu papierosowego, który wypełniał wnętrze taksówki. Rzucam płaszcz na drugi fotel, bo wiem, że będzie pusty. Wszystkie trzy będą puste. Taki warunek postawiła Franciszka, a ja musiałam na niego przystać, jeśli chciałam jeździć pociągami. Klikam w przycisk nawiewu, a jego najmocniejsze podmuchy łagodzą piekące od wysiłku policzki i rozwiewają brązowe włosy. Patrzę na nadgarstek, ale nie znajduję na nim żółtej frotki, którą mam nadzieję, że wzięłam ze sobą z hotelu. Za bardzo ją lubiłam, żeby w tak łatwy sposób się jej pozbyć. Poza tym tylko gumki jednego producenta są w stanie utrzymać burzę moich loków w kucyku. Łapię za włosy, a potem okręcam je jak do koka i opieram głowę o fotel. Zimny powiew znajduje drogę do mojej szyi, co przyjmuję z uśmiechem. Na początku nie odróżniam wibracji telefonu od drgań pociągu. Wpadam w trans od regularnego dźwięku stłumionego stukotu kół i przewijających się za oknem widoków zabudowań oraz pędzących samochodów, które już za chwilę zmienią się w ogromne pola i złote lasy. Znam tę trasę na pamięć, każdy jej szczegół, dlatego że od pół roku jestem zmuszona do jeżdżenia to w te, to we w tę. Odrywam zatem wzrok od obrzeży miasta otulonych mgłą i spowitych mrzawką, po czym, jakby z przyzwyczajenia, patrzę na telefon. Ekran jest podświetlony. Dostrzegam dzięki temu zaciemnioną tapetę i nadchodzące połączenie. Siódme. Teraz już nie mam innej opcji. Muszę odebrać. Drżącą dłonią łapię za urządzenie i przykładam je do ucha. Mam wrażenie, że nawet przed wciśnięciem zielonej słuchawki trajkot Franciszki rozbrzmiewa w mojej głowie. Ten oskarżycielski, zdenerwowany, a zarazem pełen powagi ton poznam wszędzie. Wszystko jest już załatwione? Pyta, a ja otwieram usta, by odpowiedzieć. Ktoś inny robi to jednak za mnie. Ma być. Nie ma problemu, z którym byśmy sobie nie poradzili. Koncert odbędzie się w terminie. Przełykam głośno ślinę, co sprawia, że Franciszka cichnie. Chyba zdaję sobie sprawę z tego, że nareszcie odebrałam. A gdy odzywa się ponownie, mam wrażenie, że czuję na szyi jej sapanie, choć to tylko kolejny powiew z klimatyzacji wdarł się za kołnierzyk sukienki. Czemu się nie odzywasz? Może byś się wytłumaczyła? Te słowa już na pewno kieruje w moją stronę. Po co ty w ogóle masz telefon, jeśli nie można się do ciebie dodzwonić? Ja przepraszam, dukam i znowu czuję się jak dziecko, którym w jej oczach chyba wciąż jestem. Nic się nie stało, ja po prostu dzwoniłam 6 razy. 6. Przerywa, jakby nie słysząc moich wcześniejszych słów. Jesteś w pociągu? Coś się stało? Wiesz, że miałaś mnie informować o wszystkich problemach na bieżąco. Jestem w pociągu, nie ma żadnych problemów. Raportuję jak żołnierz albo policjant. Brakuje już tylko, żebym kończyła swoje odpowiedzi hasłem bez odbioru. Po prostu zasnęłam, tak, zasnęłam w pociągu. Pracowaliśmy do późna i... Kiedy dostaniesz singiel? Dziś, może jutro, odpowiadam szybko. Wolę zmienić temat. Mają do mnie jeszcze zadzwonić. To dobrze, zajmę się wszystkim.
Stres powoli ze mnie schodzi, sprawiając, że czuję, jakby po moich ukrytych pod rajstopami nogach przechodziła armia pracowitych mrówek. Po korytarzu rozchodzi się jakiś hałas, co może świadczyć o zbliżającej się obsłudze z jedzeniem i piciem. Nareszcie. Jeśli to wszystko, zaczynam, nie wiedząc, co innego mogę jeszcze powiedzieć. Już od dawna nie rozmawiałyśmy o niczym innym niż o pracy. Myśl o tym, że miałybyśmy teraz zejść na przykład na temat okropnej pogody za oknem, jest aż dziwna. Tak, wszystko. Widzimy się w domu. I to tyle. O Jezu, mam pająka na aparacie. <laughs> Chodzi tam po obiektywie. O mój Boże, wspina się na mikrofonie. Fuj, <laughs> jak ja cię później zabiorę. Uff, dobra. Będę go ignorować. To jest trudne, ale spróbuję. <laughs> Tyle, jeżeli chodzi o ten początkowy fragment. To jest właściwie tylko ułamek pierwszego rozdziału. I jak widzicie, te poprawki są głównie językowe bądź takie po prostu kosmetyczne. Natomiast to nie znaczy, że nie było większych poprawek w całej książce i żeby to pokazać, musiałabym chyba, wiecie, przeczytać po prostu pierwszy draft i przeczytać finalną wersję i zestawić Wam to wszystko, co jest zupełnie niewykonalne. Dużo przede wszystkim podziało się na przestrzeni tych poprawek w konstrukcji fabularnej. Największe takie zmiany, cięcia czy też dodawanie scen pojawiło się w momencie, gdy pracowałam z Tomkiem Węckim i tę współpracę wspominam naprawdę dobrze, ponieważ wydaje mi się, że dzięki temu ta książka nabrała zupełnie innego charakteru i zostało podbudowane to, co chciałam przede wszystkim przekazać. I powiem Wam szczerze, że to jest bardzo ciekawe, kiedy spoglądam na książkę, którą pisałam w 2020 roku i patrzę na nią właśnie już w 2022, kiedy główna bohaterka ma tyle lat, co ja. <laughs> Więc to jest też w sumie ciekawe, że idealnie wydaliśmy ją w tym czasie, kiedy jeszcze nie mam 25, a mam 24, więc jakby ciekawie jest zerknąć też na to po prostu, jak to wszystko się zmieniło i jak trzeba mieć też czas, żeby... O Boże, zniknął ten... On gdzieś zniknął. On gdzieś zniknął i nie wiem, gdzie jest. O Boże. Dobra, po prostu chcę Wam powiedzieć, że to jest super dla mnie też przygoda, gdy mogłam sobie to zestawić i zobaczyć, co się pozmieniało. Oczywiście te poprawki nie tylko były poprawkami od redaktora czy korektora, ale przez te kilka draftów jeszcze poprawiałam tę historię. Pracowała nad nią też moja beta readerka Ola Pilch, na pewno ją znacie, więc tutaj też wielkie dziękuję dla Oli. Czytała tę książkę również Agata, więc mam też perspektywę innych osób, które są z tą książką od początku i teraz tak naprawdę mogą mieć w rękach już ten finalny produkt. I cieszę się po prostu, że na tym etapie miałam tyle wspaniałych osób przy sobie, które pomogły mi poprawić, dopieścić powiedzmy tę książkę i że ona jest teraz w takiej formie, w jakiej Wy ją czytacie. To tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w sobotę o godzinie 12, to jest dokładnie 29 października, że widzimy się wtedy na stoisku wydawnictwa Spisek Pisarzy. Jeżeli nie macie jeszcze podpisu na tej książce, to zapraszam. Złożę podpis, porozmawiamy, zbijemy piątkę, no i tak jak mówiłam, będzie coś słodkiego, więc warto, na pewno. Chociaż dla tego słodkiego, dobra? Jak nie dla mnie, to dla słodkiego. <laughs> Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Cześć! Chyba sobie poszedł, bo go nie widzę. Widzę natomiast jego pajęczynę tutaj wszędzie. Fujkę. Ciekawe, czy będzie w ogóle w aparacie go widać było. Poszedł sobie dalej chyba. Dobra, zwiał. Jestem bezpieczna.